Witamy na kanale Kulisy Podróży. W dzisiejszym odcinku pokażemy Ci, jak dojechać do prowincji Ninh Binh, hotel z epickim widokiem za pięćdziesiąt pięć złotych za dzień,
Ninh Bình.
Tylko musiałam umyć lodówkę.
miejsce, w którym wypożyczyliśmy skuter
Stracił zawieszenie i hamulce.
i miejsce, w którym warto zjeść.
I ja uwielbiam to danie. To jest jedno z moich ulubionych dań, ale nie w całym Wietnamie można je dostać.
A w międzyczasie wyruszymy w sentymentalną podróż po prowincji. Do prowincji Ninh Binh przyjechaliśmy nocnym autobusem z miejscowości Danang.
Te bezkabinowe są maksymalnie do metra siedemdziesięciu pięciu, potem może być niewygodnie. No a tutaj tak metr osiemdziesiąt to jest ta górna granica. Nawet metr osiemdziesiąt trzy. Zuza to w ogóle mogłaby się dwa razy położyć na długości.
Według rozkładu jazdy do punktu docelowego mieliśmy dotrzeć o godzinie piątej rano, więc stwierdziliśmy, że hotel znajdziemy będąc już na miejscu, bo pewnie i tak przedłuży się nasza podróż.
O drugiej trzydzieści wylądowaliśmy w Ninh Binh i nie mamy hotelu. Chwalę się. I to jest ciemno jak w dupie. Może na kurwa nic nie jest tu oświetlone.
Tylko kury pieją.
Kury pieją, psy szczekają. Jeszcze brakuje nam tylko nie no, bawoły są za, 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 zamykane.
W międzyczasie upatrzyliśmy sobie w sieci hotel z całodobową recepcją, więc w środku nocy w towarzystwie ujadających psów przeszliśmy do niego kilka kilometrów.
Co to za ulica, co to za miejsce? Jeszcze te psy muszą szczekać, jak zamkną ryj. Boże, ja myślałam, że to jest kurwa ulica w mieście. A to jest na jakimś zadupiu, tu są jakieś pola. Trzeba było zostać na tej głównej.
To jest rzeka w ogóle.
Trzeba było zostać na tej głównej i skręcić sobie później.
Nie to pewnie.
<gasps> Jezus, ale nietoperz przeleciał. Kurwa. Poszliśmy do hotelu z całodobową recepcją. Generalnie tu prawie wszystkie hotele mają napisane, że mają całodobową recepcję. My nawet nie możemy znaleźć hotelu. Bo na mapach Google ma inną lokalizację, na Bookingu ma podane inną lokalizację. I chuj, jaką ma lokalizację? Nie wiem czemu na tym jeden dwa Go Asia było napisane, że o piątej trzydzieści my tu przyjedziemy. Jestem w ciężkim szoku. Więc Bartek chodzi po jakichś krzakach i szuka tego hotelu.
Tam jest wejście.
I jest otwarte?
Co?
Jest otwarte?
Nie.
Jest wszystko pozamykane, więc czekamy tutaj, aż wzejdzie słońce. Update. Jest szósta rano. Hotel jest jeszcze nieotwarty, więc znaleźliśmy inny, który nas bardzo interesuje. Jest tańszy, też ze śniadaniem. I prawdopodobnie jest otwarty i idziemy tam.
Po długiej nocy zmotywowaliśmy się i wynegocjowaliśmy satysfakcjonującą nas cenę za pobyt w hotelu z epickim widokiem.
Teraz prezentujemy Państwu pokój, jaki się stargowaliśmy za dwa miliony czterysta ze śniadaniem. Mamy wentylator, klimatyzację, lodóweczkę, czajniczek, szklaneczki, suszarkę. Łazienka jest ładna, świeża, nowa. Tu mamy pokój, a tu zaraz obok mamy tarasik z jeszcze lepszym widoczkiem. A tu mamy basen. To znaczy basen dzisiaj jest czyszczony i wymieniana jest woda na sezon. Ale taki widoczek. Tam jest wschód słońca, tam. Tam, gdzieś. Tam, o, dokładnie. Tylko dzisiaj są chmury, troszkę.
Po szybkiej drzemce czas na eksplorację okolicy.
W pierwszej kolejności idziemy wypożyczyć skuter i potem ruszamy oglądać to, co jest tutaj w tym rejonie, w tej prowincji najlepsze.
W tej prowincji już byliśmy sześć lat temu. I w sumie porównamy może te stare nasze wspomnienia z tymi nowymi, które tutaj się budują. Na razie jesteśmy w ciężkim szoku.
Mega mocno się miasto zmieniło i trochę go nie poznajemy. Nie narzekamy, bo wiedzieliśmy, że to miasto ma potencjał, ta prowincja ma potencjał,
Dlatego tu przyjechaliśmy sześć lat temu.
ale teraz jesteśmy co najmniej zaskoczeni. Jesteśmy właśnie w Tam Coc i jeden z podstawowych środków transportu w tym mieście są właśnie rowery, bo to wystarczy tutaj, żeby sobie pojeździć po tych terenach i popodziwiać naprawdę bardzo ładne formacje, które otaczają to miasto. Ale jak widzimy tych ludzi na rowerach, to mamy wrażenie, że oni pierwszy raz wsiedli na rower.
Wczoraj w ogóle widziałam dziewczynę, która nie umiała pedałować. Ja mówię, co ona robi na tym rowerze? I wyjechała na środek ulicy i ją prawie auto potrąciło. A ja mówię, no co ona robi? I w końcu zsiadła z tego rowera i się odpychała nogami. Ja mówię, ja nie wierzę w to.
No ale to jest jedna z atrakcji turystycznych. Oglądanie, jak turyści jeżdżą teraz.
Przed chwilą pani przed nami jechała i tak, tak kierownica. Ja mówię, zaraz w nas wjedzie.
A w ogóle sobie upatrzyliśmy Hanah Rental Bike, to jest numer jeden chyba, jeżeli chodzi o Google i Tam Coc, więc zobaczymy, czy faktycznie warto u nich wypożyczać skuter, czy nie. Sprawdzimy je. Podobno sto tysięcy kosztuje sto dwadzieścia pięć C C. Bardzo duża flota skuterkowa widzę.
To zaraz sobie coś trochę przeżyły z tego, co widać.
Ale chyba takie zdezelowane trochę niektóre.
Testujemy każdy skuterek, zanim go wypożyczymy. Ten stracił zawieszenie i hamulce.
No i Bartek znalazł taką wypożyczalnię skuterków, że pani za stówkę to nam dała taki skuterek bez hamulców i bez zawieszenia.
Że jak ktoś lubi ekstremalną jazdę i niekoniecznie jest mu miłe życie, to może nim, nim jeździć, nie?
No więc idziemy do następnej wypożyczalni.
Idziemy poszukać kolejnej. Mamy jeszcze jedną upatrzoną. Jest z kolei numerem, numerem dwa
<laughs>
na Google. To znaczy tutaj dobry skuter był za sto pięćdziesiąt, tylko że my chcemy się zatrzymać w stówce za dzień. Więc za sto pięćdziesiąt można wypożyczyć dobry skuter.
Dobra.
Zrobiliśmy trzy testy i jesteśmy gotowi do jazdy, no. A, ale mają słabej jakości, w sensie widać, że te skutery bardzo dużo już przeżyły, nie?
Za stówę.
Tutaj w tym mieście. To jest druga wypożyczalnia, która jest teoretycznie najlepsza, a jest średnia.
Sześć lat temu tak uczęszczana ta droga często nie była. Właściwie to byliśmy tylko my, piesi i dwie ciężarówki. A teraz to jest samochód za samochodem. Przez sześć lat tu się tak zmieniło, tak się to rozrosło. Tutaj ciągle jakieś autobusy jeżdżą, jakieś ciężarówki z towarem. No i na pewno dużo jeździ tutaj taksówek. Myślę, że większość tych prywatnych aut to są taksówki. A my jedziemy dalej. Prawie tego nie poznałam, a to jest właśnie ten Trang An. Tutaj się przyjeżdża do tych łódek. A tutaj tak padało, a tutaj były takie budy tylko. Zobacz, to wszystko jest murowane teraz.
No to były blaszaki.
To były blaszaki, nawet nie, nawet nie mieli blaszaków, tylko mieli namioty. Niektórzy. Ale to się rozbudowało. O matko. Właśnie przyjechaliśmy do naszej starej restauracji, w której się sześć lat temu stołowaliśmy. I się rozrosła tak, że miejsca siedzące są dwa, trzy razy więcej jest miejsc siedzących. W ogóle jest jakiś obok budynek zajęty. Przeniesiona jest kuchnia. Jesteśmy ciekawi, czy to ta sama w ogóle pani e, prowadzi, ale ceny podrosły trzy razy. Znaczy stała się to mega popularna miejscowa w ogóle i bardzo dużo tutaj białych jest. I... O kurwa.
Pani się rozwija. Znaczy nie wiemy, czy to ta sama pani, bo może zostało wykupione, nie?
Ale nadal jest y, wino ryżowe.
Ale nadal jest wino ryżowe, które piliśmy, które my piliśmy wtedy. Dostaliśmy wtedy taką szklankę wina za dziesięć tysięcy. Się okazało, że właścicielką jest ta sama pani i właśnie ta sama pani gotuje. I, i mi się mega jej tutaj, tutaj powiodło. Miała mega dobre, w sumie ma dobre miejsce mega, bo to jest przy głównej ulicy, ale to nie takiej ruchliwej, tylko jak ktoś tutaj wynajmuje hotel, to na pewno chodzi tą główną ulicą, więc, więc naprawdę fajnie, fajnie się tutaj to rozrosło. No i co, no cieszymy się, sprawdziliśmy, zamówiliśmy nasze dania, które zamawialiśmy u niej sześć lat temu i zobaczymy, jak smakują.
Suza zamówiła sobie tofu z ryżem.
To jest tofu, z pomi- tofu w sosie pomidorowym i do tego jest ryż i ja uwielbiam to danie. To jest jedno z moich ulubionych dań, ale nie w całym Wietnamie można je dostać. Tylko że jest trochę ostre.
A ja zabrałem beef noodle. Ja jednak wolę normalne białko.
Jest. Ale ogromna jest ta porcja.
No, są giga duże te porcje. To jest ananas, tutaj jest cebulka, pomidor, beef. Bardzo ładny i smaczny beef.
I jeszcze masz yy, karot, nie? To jest.
No, jest marchewka, jeszcze do tego nie doszedłem. Ale jak Zuza słusznie zauważyła, jednak tu, tutaj są bystre umysły przy tym stole. <laughs> To jest karot. I, I to jest od cebulki chyba, co?
Mhm. To jest cebula.
No i klasycznie ogóreczki. Generalnie świetne.
Wtedy to była bardzo mało uczęszczana droga, a teraz jeżdżą tutaj nawet autobusy. Wcześniej to tutaj jeździliśmy tylko na rowerach, nie jeździły tu żadne skutery, ani nawet auta. A teraz limuzyny! Z limuzyn! Wyprzedzanie na takiej drogie, drodze. Czemu nie? Ale tutaj bawołki.
Ale ładnie wyglądają.
Jezu, słuchajcie, nie poznaliśmy drogi do Hang Moi. Jak my tu sześć lat temu jechaliśmy tą samą drogą, to były same pola. Ja mówię, Boże, tak długo się ciągnie to miasto i miasto. Ja mówię, kiedy wjedziemy na te pola? A ja mam tutaj nagrania, jak tutaj było pełno pól ryżowych. A teraz są same domy i restauracje.
Ale to się wszystko zmienia. Znaczy fajnie, nadal jest tutaj klimatycznie, jest to nadal mała miejscowość i wielu osobom będzie się podobało.
Ja już trochę rozumiem tych wszystkich dziadków, którzy wspominają, jak to było kiedyś.
I my teraz też mamy coś takiego, że wspominamy właśnie, jak to kiedyś było. I trochę nam serduszko się kraja, ale trochę jest też, no fajnie, że się tak rozrośli, nie? Fajnie, że ta nasza pancia, że jej tak poszło, że ma taką super dużą restaurację, że bardzo się cieszymy z tego tytułu.
Jeżeli dotrwałeś do tego momentu filmu, to istnieje prawdopodobieństwo, że nie jest ci obojętny. Dlatego w ramach kredytu zaufania możesz zasubskrybować nasz kanał. W następnym odcinku zabierzemy cię w naprawdę piękne miejsca.